No siemano widzowie, siemano, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie. Wiecie co ja odkryłem? Widziałem, jak Rox MB nagrał pewien film i stwierdziłem, że ja też muszę wam to pokazać, kochani. Nie wiem, czy wiecie, ale niedawno, może niedawno, ale jakiś czas temu wyszła inna wersja Minecrafta, która się nazywa Minecraft Dungeons i widzowie, znalazłem po prostu normalnie datapaka, który pozwala, datapaka i mapę, który pozwala przenieść tą grę do naszego normalnego Minecrafta na jawie, także widzowie, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry i dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić naszą mapę Minecraft Dungeons, także na pewno będzie bardzo ciekawie, bo tutaj ja wiem, że tutaj będą prawdziwe stwory memory, prawdziwe stwory memory. Włączymy sobie tryb normalny, żeby było troszeczkę ciężej i co? Weźmiemy sobie chlebek i myślę, że możemy zaczynać. Nie wiem kompletnie, co tutaj się może wydarzyć, po prostu, no nie oglądałem odcinka, nie oglądałem za bardzo odcinka u Roxa, tylko po prostu zobaczyłem, że coś takiego w ogóle powstało, także nie wiem, czego się mogę spodziewać, czy ja powinienem mieć jakąś broń, czy nie powinienem mieć żadnej broni, także zaraz się tutaj wszystkiego się tutaj oczywiście przekonam, widzowie. Zobaczymy, co tutaj ciekawego normalnie odkryjemy. Zobaczcie, że tutaj są jakieś kurcze belemole stwory. Ja nie mogę, ej dobra. Ej, to wygląda naprawdę, naprawdę kozacko. Nie wiem, czy tutaj coś zbiera, czy tutaj... O nie, widzę, że tutaj normalnie płonie cały dach. Czy ja mogę tam jakoś się przedostać, żeby zobaczyć, czy coś takiego, czy coś ciekawego tam jest. O, nie mogę chyba się przedostać tam, kurczę belemole. To niedobrze. O, mogę, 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 ale to niczego tutaj nie ma ciekawego. Dobra, kochani, szczerze wam powiem, że bardzo, bardzo, ale to bardzo ciekawe jest tak zajrzeć na mapę od Minecraft Dungeons w ogóle, ale tak od strony Minecrafta zwykłego. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to w ogóle tutaj wszystko wygląda. Tu widzę, że nie możemy tam niestety wejść, tam jest zablokowane wejście. No trudno, no czasem tak po prostu bywa. Ale zobaczcie, jak to się wszystko ślicznie prezentuje. To wygląda, jakby to była jakaś taka wielka, wielka wioska, tylko niepokoi mnie te palące domy, że po prostu ktoś tutaj podpalił te domy. Tu mogę wejść? Tu mogę wejść, a tu chyba nie powinienem móc wejść. Tak mi się wydaje, że przynajmniej tu powinno być to zablokowane, bo to jest zablokowane. Chociaż nie wiem, ale nie chcę tam na pewno spadać, bo coś mi się może stać i wtedy będę musiał jakoś zhaksować, ale zobaczcie, że faktycznie ta mapa wygląda identycznie jak Minecraft Dungeons. Możecie mi w ogóle napisać w komentarzu, czy kiedykolwiek w ogóle wygraliście na mapie w Minecraft Dungeons, czy kiedykolwiek udało wam się obejrzeć u kogoś, czy na przykład pograć w Minecraft Dungeons. Ja szczerze wam powiem, że ja oglądałem całą serię u Huntera I było naprawdę, no naprawdę super to się po prostu prezentowało. Naprawdę było bardzo, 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 bardzo fajna po prostu była. Dobra, słuchajcie, co tutaj jeszcze ciekawego mamy? Widzę, że te domki to one są takie dosyć puste, bo one są tylko takie, tak jakby na pokaz tutaj. Wiecie co, ja może biegać zbytnio nie będę, bo ja chcę pozwiedzać tą mapę. Mi się wydaje, że ta mapa jest bardzo, bardzo poglądowa, w sensie, że ona wygląda identycznie jak Minecraft Dungeons, tyle, że tutaj nie ma po prostu walki, nie ma potworów, ona jest taka bardziej rekreacyjna, także idealnie, widzowie, dzisiaj mamy rekreacyjny odcinek z przeglądania mapy Minecraft Dungeons. Dobra, co tutaj jest w ogóle? Takie dziwne, dziwne tegesy tu są. No dobra, słuchajcie. Co my tutaj ciekawego tutaj mamy? Tu widzę, że jakaś dziwna budowla. Dobra, przejdziemy sobie może przez ten most, może sobie zwiedzimy, co tutaj w ogóle jest. Tu widzę, że pajęczyna jakaś jest tutaj przy samej ziemi, przy wodospadzie. To jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe, co ta pajęczyna tam robi. Dobra, słuchajcie, lecimy oczywiście sobie dalej, zobaczymy, co tutaj ciekawego jeszcze mamy. Widzę, że to jest pełno takich młynów. Czy ja mogę to zebrać? Mogę to zebrać, ale ja mam stak chleba, także zbierać z niczego tutaj nie będę. Jak widzicie, te wszystkie domy są do siebie bardzo, bardzo podobne. One są w bardzo podobnej stylistyce. Widzę, że co to jest w ogóle za blok? Poczekajcie, wiecie co? Ja bym chciał wejść tutaj, bo ja bym chciał zobaczyć, co to jest ten blok, ten tu. Poczekajcie, wiecie co? Ja niestety muszę troszeczkę zniszczyć bloki, bo ja muszę niestety troszeczkę zniszczyć. Ale ja mam tylko jedno pytanie. Co to jest to? A to się nie dowiem, ale chciałem zobaczyć, co to jest to, bo kurczę belemole, nie widziałem nigdy takiego bloku w Minecrafcie, który świeci. Także może wy wiecie, jak wiecie, to oczywiście napiszcie w komentarzu, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy. Dobra, lecimy sobie oczywiście dalej. Co tutaj ciekawego mamy? Widzę, że to... O nie, zniszczyłem lampę, to nie byłem ja. To nie byłem oczywiście ja. Tu widzę, że jest jakaś skrzynia, ale będzie chyba pusta, tak. To są w ogóle puste w ogóle skrzynie, bo to jest taka mapa bardziej właśnie poglądowa, ale myślę, że tutaj byłoby kozacko jakoś zrobić sobie normalnie, wiecie co? Jakiś taki tryb w Minecrafcie, Minecraft Dungeons, to by było bardzo, bardzo ciekawe. No to by było w ogóle super. Ej, zobaczcie, tam mamy jakiś targ, ja chcę iść na ten targ, tylko jak ja mogę tam dotrzeć? Dobra, może pójdziemy sobie troszeczkę szybciej z tej strony. Ja mogę zejść tam, kozacko. Ja jestem w ogóle bardzo fanem takich targów, takich malutkich, tych wszystkich straganów. Bardzo mi się to, bardzo, bardzo mi się to podoba. Dobra, zobaczymy, co ciekawe tylko jest. Tu są wszystkie puste domki. Puste domki to szkoda, bo jakby tam były coś ciekawego tam było, to by byłoby bardzo, bardzo, bardzo fajnie, co nie? Dobra, wyjdziemy sobie, może zobaczymy, co tam ciekawego na tym straganie tutaj będzie. Dzień dobry, jest tu jakiś fajny ziomek, który chciałby mieć tutaj ładny. O, ale patrzcie, jaki fajny! Zobaczcie, jaka fajna taka jakby plandeka, to mi się mega podoba. Widzę, że mamy beczułki, a tutaj jest posąg z Minecrafta. Tak, tu jest posąg, nie wiem, czy to nie jest czasem tutaj pillager, villager, czy coś takiego.
Ale faktycznie tutaj mamy posąg, tu widzę, że jest jakiś dozownik, nie wiem, czy to nie jest czasem jakiś taki checkpoint, czy coś takiego. Tak to chyba działało w Minecrafcie Dungeons, ale zobaczcie, poczekajcie, ja się może cofnę, bo ja jestem ciekawy, czy to jest jedyna droga, którą w ogóle ja mogłem tutaj iść, w sensie, czy tam jakbym się cofnął, tam dalej poszedł w tamtą stronę, to tam coś innego czasem nie ma. Poczekajcie, ja się na szybkości tylko cofnę, bo ja nie wiem, czy nie omijam czasem mapy, ale dobra, pójdziemy sobie tu może z tej strony. Zobaczymy, czy coś tam ciekawego jest z tamtej strony. A nie, dobra, z tamtej strony chyba nic ciekawego nie ma, także wiecie co, ja zrobię sobie parkura sobie normalnie tutaj wyczyniam. Łop, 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 łop. O, ale ja normalnie, zobaczcie, jaki parkier tutaj był. No i kozacko, no i to mi się podoba. Dobra, lecimy dalej, lecimy oczywiście sobie dalej, zobaczymy, na co ciekawego jeszcze tutaj natrafimy. Widzicie, że jesteśmy w jakiś taki... Wychodzimy jakby z tamtego miasta, bo tam to było jakby miasto i tu są jakieś kolejne rzeczy, tylko to coś to robi, to nic nie robi. To nawet chyba nie prowadzi nigdzie nic. Nie wiem, co to jest za miejsce, nie wiem zbytnio, co to jest za miejsce, bo mi się nigdy nie przytrafiło grać w Minecraft Dungeonsa. Ale zobaczcie, co my tutaj mamy. Tu są jakieś takie... O. To są jakieś takie dziwne jakby kaniony, tylko takie wodne. No zobaczcie, tam się mapa kończy, że ta mapa jest w sumie skończona. No tak, bo Minecraft Dungeons to taka mapa, to taka gra z góry, także no na pewno to nie jest tak nieskończona gra jak w Minecrafcie, ale naprawdę jest pięknie. Tam jest jakaś skrzynka. Ja tutaj skoczę, uwaga! O! A wiem, bo te skrzynki, one sygnalizowały te skrzynki, co są w Minecraft Dungeonsie, w Dungeonsie były też takie skrzyneczki, także one faktem nie były puste jak tutaj, ale faktycznie były też tam takie skrzynki normalnie w Minecraft Dungeonsie i to jest super. Dobra, wiecie co? Polecimy sobie może kawałek dalej, bo będę chciał jeszcze sprawdzić jedną rzecz, wiecie co, widzowie? Ja będę chciał sprawdzić, bo zainstalowałem też sobie datapaka, który dodaje animację potworom i będę chciał na pewno zobaczyć, jak te potwory po prostu wyglądają na tych animacjach i czy w ogóle te animacje tutaj działają. Zobaczcie, tam jest jakiś zamek, to ja może pójdę do tego zamku, bo bardzo bym chciał zobaczyć, jak ten zamek się prezentuje, tylko tam wejścia nie ma zbytnio. No ale dobra, ciekawe, ten zamek też taki, kurczę belem, ale fajny taki. Taki inny, dobra, hopsasa, hopsasa, hopsasa. Co my tutaj mamy ciekawego? Tutaj widzę, że jeszcze tutaj kawałek chyba drogi gdzieś jest. Dobra, widzę, że tutaj. I to jest chyba nasza miejscowa. Tak mi się zdaje, że to jest chyba nasza miejscowa w Minecraft Dungeonsie, która tak jakby ona tutaj wszystko tak jakby kończyła. Dobra, wiecie co, widzowie, ja włączę sobie teraz Game Mode Creative i weźmiemy sobie pillager, jak się nazywa? Zły osadnik, to jest zły osadnik. A może chwila, zły, kurczę belemole, wiecie co? Ja chcę sobie zobaczyć, jak wyglądają tutaj te pillagerowie, bo w Minecraft Dungeonsie dodali pillagerów, wiadomo. Tylko tutaj jajko, jajo, jest, dobra.
Może to jest przywoływacz? Nie, to chyba nie jest przywoływacz, ale ciekawi mnie w ogóle, on ma tutaj dziwne dźwięki ma ten przywoływacz. Jajo. Co tutaj jeszcze, jakie to są w ogóle te? Piglin, obrońca, obrońca, nie wiem, czy to może być obrońca. O, guardian to nie jest obrońca. Dręczyciel to może być on! Nie, to nie dręczyciel! Jajo. I co tutaj, gdzie, jak się nazywa to? Strażnik, to raczej nie, a poczekajcie, to może być w sumie, obrońca, bo tam było strażnik, a może to obrońca? Tak, to jest obrońca! To poczekajcie, Game Mode Survival. I czy wy macie, nie, nie, zostawcie mnie, gonią mnie! Patrzcie to, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka, ja byłem dziadzio Minecraft, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, bo mnie gonią jacyś strażnicy tutaj, hopsa, i co mi zrobisz, ty umiesz parkura? Umiem! Dobra, nieważne, widzowie, ja byłem dziadzio Minecraft, dzisiaj odcinek taki luźniejszy, króciutki, bo chciałem wam pokazać po prostu mapę od Minecraft Dungeons. Ja byłem dziadzio Minecraft, do następnego razu, eluwino!